Siemanko, z tej strony Hodowcy Kur. Dzisiaj kolejny odcineczek.
Tam ta czarna kurka to akurat nie jest kwoka, tylko jajko Zosi, ale ta czarna. Ej, ta biała już jest kwoka.
I nałożyliśmy jej taką klateczkę, chyba wczoraj widzieliście. Ale nie jestem pewien, nie pamiętam tak szczerze. I dzisiaj będziemy robić tutaj porządki i zamiast tej słomy będziecie już widzieli piasek.
Piasek. Więc też będzie, yy, będziemy robić takie cięcia, bo na jednym odcinku to będzie.
I mamy jedno podejrzenie co do kolejnej kwoki.
No, tak, taka nakrapiana.
Jedna kurka nakrapiana, puszczaliśmy ją do tych małych kogucików tam.
Akurat czarna kurka jajko z Zosi, jak widzicie. Chyba już nawet zniosła, bo już się zaraz może wstanie.
I tylko czekaliśmy, aż zniesie jajko i teraz od razu idziemy wywalać tej gnój.
No. Musimy też wziąć jajko, bo splash dzioby jajka. Zauważyliśmy, a się, a zobaczymy, jak będzie działać, to nie weźmiemy, bo jak nakrapiana będzie chciała, to usiądzie, bo tak samo jak ta biała usiadła. Tylko że ona usiadła na sztucznym, bo jak zabrałem jajka, to nie siedziała, a jak wziąłem jajka, to już siedziała, jak na sztucznym.
Więc my się będziemy... Znaczy my się będziemy, my będziemy czekać, aż ta kurka nie, chyba już zniosła, tak nam się wydaje, ale jeszcze chwilę poczekamy. Tu wam może pokażemy. Tylko wezmę tą butelkę, bo tu położyłem. Będziemy zaraz gnój wywalać. Jakieś picie przyniosłem sobie.
I też mogę wam pokazać teraz, jak kurka jajko zniosła, bo chyba już zniosła.
Pokażę przez tę dziurkę tutaj trochę. Mam nadzieję, że taka może będzie miniaturka, bo ładnie wyglądają i jak dotrwaliście do tego momentu, nie wiem, czy oglądacie, możecie napisać w komentarzach, czy jest jajeczko, czy mamy robić miniaturki własne, czy takie jakie będą, bo nie wiem, czy oglądacie tak długo.
A tam jest jajko.
Ale piszcie, czy mamy robić, bo ja mogę robić miniaturki, bo ja umiemy robić miniaturki.
Ja też, <laughs> umiemy. A czy to wystarczy zrobić zdjęcie jakiejś kurki wstawić? A że na przykład jeden może robić miniaturki, drugi może wrzucać. Na przykład tak możemy zrobić. Bo pamiętam, jak się wrzuca mniej więcej.
Ja pamiętam, jak się robi te wrzucam. Znaczy, miniaturki to zawsze mi takie fajne wychodziły, więc nie wiem, zobaczymy.
Dzisiaj już włożyliśmy tą niebieską skrzynkę. Było jedno jajko jeszcze przed tym, jak przynieśliśmy, bo leżało na ziemi, bo kurka splash zniosła, bo jeszcze nie było, więc nie miała gdzie znieść pewnie. I już wzięli, wziąłem, wzięliśmy, bo yy, wypodziobały kury, bo one tak jak na ziemi leży, to dziobią, a tak to jak w skrzynkach to nie dziobią, więc
I zaraz ten, będziemy mieli jeszcze, znaczy będziemy mieli, jakbyśmy mieli tą kwokę jeszcze, tą nakrapianą, to teraz chyba mamy osiem jajeczek. Się wydaje?
siedem na razie. A się no teraz, a się no teraz będzie ósme.
siedem. No, to z tym osiem. Więc będziemy tyle mieli, jakby usiadło, nie wiemy czy jeszcze...
No, jeszcze może usiąść.
Nie, nie wiemy, czy w ogóle usiądzie, ale...
No bo patrzyliśmy, to mocno się nie pierzy, ale już tak robi, tak jak te kwoki tam już. Tak, wiecie, jak, jak
No jeszcze. A i zaraz będziemy jeszcze tam wypuszczać na jedzenie i picie, więc my ją wypuścimy i się za chwilę widzimy.
Au.
Tu już kurkę wypuściliśmy. Jesę. Musieliśmy ją trochę zmotywować, bo nie chciała jeść. Musieliśmy trochę ją przesunąć tutaj.
Nie, nie chciała iść w ogóle, cały czas siedziała na ziemi, musieliśmy wsunąć.
Było potrzebna trochę jej motywacji. Daliśmy jej tak z ręki i jadła, to jak nam spadło, to tam zaczęła jeść. To jeszcze trochę nie chce.
No właśnie ta nakrapiana, co widzicie, to ona ma jako trochę podejrzenia mamy, że może usiąść kiedyś. Kiedyś. Ona zawsze siedziała w lato po trzy razy, więc może usiądzie. Bo nie mówimy, że usiądzie na sto procent, bo to, to dopiero może tak robić, bo niektóre kury na przykład nioski też tak robią, a nie siadają, więc może po prostu niektóre tak kury mają, że...
Bo w, w tamtym roku no, nam trzy razy usiadła. Ta druga dwa chyba?
A ta czarna kurka zesła jajko, a ta co sobie gniazdo robi?
Dwa.
To dobrze, bo będzie później ładne. Jajko zostawimy na razie. Dopiero na wieczór zbierzemy. Cieszymy się, że nam kurka usiadła, bo tylko że ona tak trochę niektórych jajek nie ogrzewa, więc będziemy, ale i tak je zostawimy, bo już zobaczymy, co z tego będzie, bo może po prostu ona siedzi drugi dzień, a to drugi dzień to też jeszcze tak dobrze nie będzie siedzieć.
Musi się, ona musi się nauczyć, bo pierwszy raz siedzi, to musi się, się nauczyć trochę. A to...
A też możemy, też możemy jej zrobić, jak będziemy chodzić do szkoły, że możemy tam jej włożyć do tej klatki jakieś jedzenie i picie mało, bo ona tam ma miejsce jeszcze w tej klatce, jak jest tylko odkryta tą skrzynką. A jakoś tam jak mało, tam się włoży jakieś małe do picia i do, do jedzenia.
Dobra, to my się będziemy widzieć, jak już kurka będzie w klatce, bo musimy przenieść jeszcze później cały sprzęt. Więc widzimy, będziemy się widzieć, jak przeniesiemy cały sprzęt i kurka będzie w klatce. To wtedy się zobaczymy. Dobra, jesteśmy teraz przy kurce. Siada se na jajeczkach.
<laughs> Ja się śmiałem, bo ta czarna kurka też usiadła na jajkach, bo coś długo siedzi już.
No.
Zniosła jajko i chyba z pół godziny siedzi od tego jajka, jak zniosła.
My już tu długo naprawdę siedzimy, bo ta kurka nam najpierw tutaj sobie posiedziała. Później szybko wybiegła se na ogródek tutaj nasz taki.
Pośród sala.
I se trochę tam posiedziała. A ta kura odkąd znosiła jajko, to macie przez cały tam ten. Jak ona była na dworze, to by i siedzi cały czas, więc nie wiem, ale chyba sobie po prostu tak siedzi. Jeszcze nie wiemy.
Bo nie, odgł- nie oddaje żadny głos.
Bo nic się nie czapierze ani nic, więc...
To teraz włożymy klatkę. Nie wyje cięcia, bo bez sensu trochę. Cięcie robić tylko klatkę. Muszę dobrze włożyć.
O. I tutaj możemy tam, jak będzie światło, będziemy mogli tam kłaść jedzenie i, żar i picie.
I żarpicie. Dobra, to my się z wami widzimy, jak przyniesiemy sprzęt, bo już naprawdę kurka nam dużo czasu zajęła, ale no wybaczamy jej, bo to kurka.
Sprzęt. No.
I musimy teraz szybko sobie, szybko pójdziemy wywalać, bo ta kurka już siedzi ponad trzydzieści minut w tym. Odkąd jak zniosła jajko, to z trzydzieści minut siedzi, bo odpisywałem koledze, to była dziesiąta, a już jest dziesiąta trzydzieści osiem, to już prawie czterdzieści minut siedzi, odkąd zniosła jajko, więc... Dobra, to widzimy się już przy sprzęcie. Dobra, teraz już mamy posprzątane.
Kurka już zeszła, czy ta czarna?
Nie ma już tutaj na stronę. Ziarna tu trochę zostało, więc już nic nie zrobimy. I tu bardziej wyrównaliśmy tym piaskiem. Tak zrobiliśmy, bo taka dziura była. Tak zrobiliśmy. Taczka od gnoju trochę jest, ale tylko taką wzięliśmy, bo taką, taką mieliśmy. Więc my się będziemy już z wami widzieć, jak przyniesiemy tutaj piasek.
No zaraz jest pięknie. Nie wiem.
Dobra, tu jesteśmy już, jak słyszycie. I tutaj węgiel to... Sorry, że jak taki hałas, bo węgiel wrzucamy. Zamknij drzwi, to może nie będzie tak słychać. Tu wsypaliśmy im piasek pięknie, ładnie. Tu już się kąpią.
<laughs> Się kłócą.
Dużo piasku jest, więc
A, mieliśmy w piasku żabę.
na dworze jest, ale też wam nie będziemy pokazywać. Tylko że wąt, wąt, chyba nie przeżyję, bo jeszcze tak prawie, że nie rusza. Więc się kąpią. Dobra, to my się będziemy już dzisiaj z wami żegnać. Cześć.